Wygląd jest ważny, ale nie najważniejszy. Gry z naszego zestawienia idealnie tę sentencję obrazują. Gracze szukają przecież nie tylko wizualnych zachwytów, ale także ciekawej fabuły, nietypowych rozwiązań czy oryginalnej mechaniki. Żeby lista była fair, wzięliśmy pod uwagę jedynie nowsze tytuły. Jest wiele starszych gier, takich jak Half-Life, Doom, Diablo czy Deus Ex, które co prawda dziś nie są ładne, ale w tamtych czasach nikt ich nie postrzegał jako brzydkie, dlatego postanowiliśmy nie włączać ich do zestawienia. Minecraft. Nie ma osoby, która nie słyszałaby o Minecrafcie. Po prostu nie ma. To gra, która skradła serca nie tysięcy, ale milionów. I czy właściwie powinno nas to dziwić? Ten rozpikselowany świat o kanciastych krawędziach ma swój urok i stanowi ogromne źródło frajdy i twórczej inwencji. Kreacje graczy czasem zakrawają o absurd, bo w Minecrafcie można stworzyć dosłownie wszystko, nawet całe miasta. Sukces twórców był tak wielki, że krótko po premierze rynek zaczęły zalewać produkcje łudząco do Minecrafta podobne pod względem grafiki i stylistyki. Dane Mojang z dwa tysiące szesnastego roku pokazują, że ich R P G sprzedał się w ponad stu sześciu milionach kopii, a to kapitalny dowód na to, że grafika to nie wszystko. Five Nights at Freddy's. O ile fenomen Minecrafta jeszcze jest w pewnym sensie zrozumiały, o tyle już popularność Five Nights at Freddy's trochę mniej. Nikt się chyba w dwa tysiące czternastym roku nie spodziewał, że ta mała niezależna produkcja autorstwa Scotta Cawthona zyska aż tak ogromny rozgłos. Liczby mówią jednak same za siebie. Na Steamie pierwszej części wystawiono aż szesnaście tysięcy recenzji, które ogółem są bardzo pozytywne. Skutkiem tego powstało aż sześć odsłon, a każda opiera się na tym samym schemacie fabularnym: przetrwanie pięciu nocy i obrona przed żądnymi krwi żywymi zabawkami. Tak dużej popularności nie przeszkodził fakt, że gry o Freddym są po prostu brzydkie, a jakość grafiki pozostawia wiele do życzenia. Co prawda z każdą kolejną odsłoną zauważamy delikatną poprawę, ale i tak Five Nights at Freddy's często straszy również samym wyglądem. Undertale. Nie samymi horrorami człowiek żyje. Pewien niezależny R P G, który delikatnie mówiąc nie grzeszył fotorealistyczną grafiką, zrobił pod koniec dwa tysiące piętnastego roku ogromną furorę. Mowa oczywiście o Undertale, które swoim maksymalnie uproszczonym designem i pikselową grafiką sprzed dwudziestu lat skradło serca rzeszy graczy. Urzekło przede wszystkim piękną i zabawną opowieścią, która zabiera gracza na roller coaster emocji, inteligentnie bawiąc się nie tylko konwencją klasycznych J R P G-ów, ale i gier w ogóle. Podobnie jak Five Nights at Freddy's, tak i za Undertale odpowiada wyłącznie jedna osoba. Toby Fox samodzielnie skomponował również muzykę. Jeśli jeszcze nie zagraliście w Undertale, musicie to zrobić. Fox stworzył bowiem małe dzieło sztuki.
McPixel. Na naszej liście nie zabrakło i polskiej produkcji, jakżeby inaczej. Sosa Sosowskiego nikomu nie należy przedstawiać, a tym bardziej McPixela, który kupuje graczy prostą, ale niezwykle satysfakcjonującą koncepcją na zabawę. Gra składa się ze stu poziomów, każdy z nich oferuje nam dwadzieścia sekund na to, aby rozwikłać zagadkę i nie doprowadzić do eksplozji. McPixelowi daleko do wysublimowanej urody, bo jak sam tytuł wskazuje, grafika jest skonstruowana z pikseli, w dodatku nie jest ich zbyt wiele, ale w osiągnięciu ogromnej popularności produkcji Sosa nie stanowiło to przeszkody. Pony Island. Pony Island to chyba najdziwniejsza i najoryginalniejsza gra w naszym zestawieniu. Jej nietypowość przejawia się nie tylko na poziomie fabularnym i może dlatego jest w stanie tak wielu graczy do siebie przyciągnąć. Myk polega na tym, że główny bohater zaczyna sobie grać na opętanym automacie w produkcję stworzoną przez samego szatana. Sprzęt wciąga protagonistę do swojego świata i nie chce wypuścić. Kto by pomyślał, że przez jakieś kucyki można stracić duszę. Przed pikselową oprawą twórcy nie mogli więc uciec, ale trzeba przyznać, że w tym szaroburym kocie kryje się jakieś dziwne piękno.